Cześć, ja jestem Neksu i na wstępie szybkie przypomnienie. Otóż prowadzę drugi kanał, na którym to możecie znaleźć content paranormalny. Także wpadnij w pierwszy link w opisie i zostaw subskrypcję na drugim kanale, a ja już nie przedłużam i zapraszam cię do ciemnej strony internetu. Traktory pierwotnie zostały zaprojektowane, aby pomóc rolnikom w uprawie. Jednak w krajach takich jak na przykład Indie zyskały one popularność ze względu na możliwość wykonywania na nich sztuczek, co przyciąga dużą publiczność zarówno online, jak i osobiście. Jedną z osób, która uwielbiała wykonywać sztuczki na tych potężnych maszynach, był Nishu Deshwal, 22-letni ojciec i mąż. Urodził się w Panipat w Indiach. Początkowo poświęcił się karierze modela, ale jego prawdziwą pasją było prezentowanie umiejętności jazdy traktorem. W 2017 roku założył kanał na YouTube, gdzie od razu zaczął publikować filmy, w których prezentował swoje umiejętności. Jego nietypowa pasja przyciągnęła miliony ludzi przed ekrany, którzy na bieżąco śledzili poczynania tego młodego człowieka. Jednak 28 lutego 2024 roku Nishu wykonał swój ostatni popisowy numer. Tego pamiętnego dnia wraz z grupą znajomych udał się na pole w dzielnicy zwanej Pypak. Chciał nagrać kilka ujęć do filmu, jednak jeden z jego znajomych zaproponował, aby odpalić transmisję na żywo na jego Instagramie. Początkowo całość przebiegała pomyślnie, a w pewnym momencie traktor zapada się w błocie. Możemy zobaczyć, jak Nishu siedzi w traktorze, który potrafi być przechylony pod kątem 90 stopni i dość mocno dociska gaz. Na jego twarzy możemy zobaczyć koncentrację, a nie strach, ponieważ był to jego standardowy wyczyn, coś, co robił tysiące razy. Więc co mogłoby pójść nie tak? W pewnym momencie Nishu naciska gaz, a cały pojazd przewraca się na niego. Główne nadwozie ciągnika uderzyło go w głowę, ciężarem wynoszącym prawie 3 tony, miażdżąc go na miejscu. Wszystko to na oczach znajomych i osób, które oglądały to na żywo. Nikt nie mógł mu pomóc.
Rodzina, przyjaciele i widzowie byli przerażeni tą sytuacją. Ta sama pasja, która dawała radość, odebrała mu również życie. Widzowie tłumnie odwiedzali jego media społecznościowe, aby złożyć kondolencje i pokazać, jak bardzo go kochali. Do dnia dzisiejszego social media Nishu są nadal prowadzone przez członków jego rodziny, a ten na Instagramie zebrał ponad 2 miliony obserwujących, a na YouTube posiada ponad 3 miliony subskrypcji. Ta przerażająca transmisja na żywo, którą zaraz zobaczycie, miała miejsce 16 maja 2023 roku w mieście Yangjiang w prowincji Jiangsu w Chinach. To właśnie tutaj mieszkał 34-letni streamer Wang Moufeng. W internecie znany był jako Brother 3000. Często pojawiał się na chińskim TikToku, gdzie wykonywał różne niebezpieczne rzeczy w zamian za donaty. 16 maja brał on udział w internetowym wyzwaniu o nazwie Player Knockout Challenge. W tym wyzwaniu dwóch influencerów rywalizuje ze sobą i ten, który dostanie więcej prezentów od widzów, wygrywa. I w sumie w tym momencie challenge się kończy, jednak niektórzy zwycięzcy postanawiają dać karę, którą musi wykonać przegrana osoba. Choć przeważnie te kary są proste i nie zagrażają życiu, to jednak w rzadkich przypadkach zwycięzcy proszą przegranych, aby ci wypili baijiu. Jest to chińska wódka, która ma od 30 do 60%. Wang dostał wyzwanie, aby wypić 4 takie butelki. Jedną z nich otworzył i rozlał na stół, a następnie podpalił, aby udowodnić, że nie ma tam wlanej wody. A następnie zaczął pić jedną po drugiej.
啊，就1分钟时间，跳到22，我立马就喝啊，跳到22。
Tej nocy Wang wypił w sumie 7 półlitrowych butelek baijiu. Nie ma co ukrywać, że taka ilość alkoholu dla człowieka jest po prostu dawką śmiertelną. Wang zakończył transmisję na żywo, będąc totalnie pijany. Ludzie na czacie się cieszyli i wysyłali setki dotacji. Można by powiedzieć, że był to dość dochodowy stream. Jednak następnego dnia ten nie rozpoczął transmisji na żywo, a ludzie zaczęli podejrzewać najgorsze. Ktoś poprosił służby o kontrolę jego stanu zdrowia i niestety znaleziono martwego Wanga. Zmarł kilka godzin po zakończeniu transmisji z powodu ciężkiego zatrucia alkoholowego.
Ten stream rozpoczął się 29 czerwca 2017 roku w Izium na Ukrainie. Późną nocą, gdy większość mieszkańców tej miejscowości jeszcze spała, 16-letnia Sofia Magareko wraz z 24-letnią przyjaciółką Dasią Medmiewą postanowiły wybrać się na przejażdżkę. Aby dodać nieco kontekstu, to Sofia była uczennicą liceum, która zyskała sławę na Instagramie dzięki upublicznianiu swojego bogatego życia. Pozowała obok motocykli i luksusowych samochodów. Na Instagramie często prowadziła streamy, aby tworzyć relacje ze swoimi fanami. Tej nocy odpaliła transmisję na żywo około 3:30. Słychać, że ta wraca z imprezy, ponieważ jest dość mocno pijana. Transmisja rozpoczyna się od momentu, gdzie dziewczyny znajdują się już w aucie, a wkrótce kobieta za kółkiem zaczyna dość szybko jechać wraz z głośną muzyką w tle. W tym czasie Sofia popija z butelki coś, co wygląda jak alkohol. Na streamie nie widać, aby Dasza go spożywała, jednak biorąc pod uwagę jej lekkomyślne zachowanie i sposób jazdy, można przypuszczać, że ta również była pod wpływem. Dziewczyny krzyczą do kamery, ledwie zwracając uwagę na drogę. Dasza martwi się o to, jak wygląda na streamie, a nie skupia się na słabo oświetlonej drodze, po której się porusza. Aby lepiej się doświetlić, Sofia zapala wewnętrzne światło w aucie, co jeszcze bardziej utrudniło widoczność drogi.
Вика! Здравствуйте, мальчики, привет! Закрой глаза, все постепенно!
Niedługo później dziewczyny uderzają w lampę, a ekran staje się czarny. Stream trwa dalej przez następne 2 minuty, rejestrując głosy świadków, którzy przybyli na miejsce zdarzenia. Jeden męski głos mówi, że w aucie znajduje się ciało, podczas gdy druga osoba znajduje drugą dziewczynę, która została wyrzucona z auta. BMW, którym poruszały się dziewczyny, dosłownie owinęło się wokół lampy. Sofia, która siedziała na miejscu pasażera, doznała depresji, a Dasza, która prowadziła samochód, żyła. Została przewieziona do szpitala, ale zmarła w wyniku odniesionych obrażeń. Ten tragiczny wypadek odebrał życie dwóm młodym kobietom, ale mogłyby go uniknąć, gdyby Dasza była skupiona na drodze, a nie na pajacowaniu przed kamerą. Ten wypadek jest idealnym przypomnieniem o niebezpieczeństwie związanym z piciem alkoholu i prowadzeniem auta. Także widzowie, pamiętajcie, jeśli spożywacie alkohol, załatwcie sobie trzeźwego kierowcę. Nigdy nie wsiadajcie za kółko pod wpływem.